Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj pierwszy taki odcinek przygotowawczy do pierwszego eventu takiego zaplanowanego w FIFA 20. Mam nadzieję, że on będzie w ogóle, ponieważ do tej pory nic o nim nie było słychać, zupełnie w ogóle jest to jakby zapomniany event, ale myślę, że jest to spowodowane tym, że te eventy, te karty przede wszystkim, nie chodzi tu głównie o event, bo event sam w sobie jest naprawdę ok, myślę, są SBC, jest dużo promocyjnych paczek, to może mniej jest interesujące, ale są SBC, są jakieś zadania o karty, więc naprawdę myślę, że będzie to fajnie zrobione w FIFA 20, jeżeli będzie, mam wielką nadzieję, że tak będzie. Ale głównie są to eventy takie mało ciekawe ze względu na to, że karty, które dostajemy do tej pory nie były jakoś bardzo dobre do grania szczególnie, o to chodzi, żeby to były karty dobre do grania, więc mam nadzieję, że w FIFA 20 będzie to w końcu zrobione tak, że te karty będą naprawdę bardzo fajne do grania. Więc co, słuchajcie, przechodzimy na stronę internetową, której zawsze jak jest przygotowanie do jakiegokolwiek eventu, posługujemy się tym, że biorę sobie wzór z poprzednich lat, jak to było w poprzednich latach właśnie i na tej podstawie właśnie tego zobaczymy sobie, jak to będzie mniej więcej wyglądało. Te karty krzyku są nazwane tak po polsku i one mają boosta, jakby ktoś nie wiedział, tak od samego początku sobie zaczynamy do dwóch statystyk, do 99, w tamtym roku nie do 99, tylko do 90 w poprzednim roku miały upgrade i te upgrade'y były zawsze co pełnię księżyca, jak widzicie, 19 do 26 przez tydzień trwa taki upgrade dwóch statystyk na danej karcie, a w FIFA poprzedniej też był jakiś to troszeczkę inaczej, było jeszcze gorzej w ogóle chyba z tego co pamiętam zrobione, ale nie pamiętam co było dokładnie, czy jedna statystyka była do góry podnoszona, w każdym razie rok temu było to dużo lepiej zrobione. Nie wiem jak w tym roku będzie to zrobione, ale myślę, że będzie to dobrze zrobione i tutaj macie wszystkie te, jak to wyglądało w poprzednim roku, tutaj chyba nie będziemy się bardzo nad tym, nie będę wam tego pokazywał. A teraz przechodzimy do tego, co ważniejsze, myślę najważniejsze przynajmniej dla mnie, czyli SBC, jak do nich się przygotować, jak mniej więcej one będą wyglądały, jak wyglądały w tamtym roku. Pierwsze SBC, które było, było to SBC z zawodnikami z Ligi Meksykańskiej i ogólnie z Meksyku. Z tego co pamiętam, było też bardzo dużo potrzebnych brązowych i srebrnych kart, więc po raz kolejny brązowe paczki. Nie ma chyba eventu, przy którym brązowe paczki by nie działały. Kolejne SBC, tu było potrzeba czterech z tej samej narodowości, czterech z tej samej ligi i ogólna ocena 74, więc to są naprawdę bardzo łatwe wymagania i do tego był potrzebny zawodnik z Benevento. To jest ważne, to co mówiłem również rok temu w takim odcinku, kluby, które mają w swoim herbie, czy są znane z jakiejś, mają przydomek, czy tak jak na przykład Czerwone Diabły, czyli Manchester United, tak jest tutaj drugi zespół, właśnie jeden zawodnik trzeba było z Manchester United, czy Benevento w herbie bodajże ma jakąś czarownicę, czy herb jest skojarzony tak Walencja z nietoperzami. Ogólnie wszystkie zespoły, które są skojarzone właśnie z jakąś straszną rzeczą, czy coś w tym stylu, mogą być właśnie potrzebni zawodnicy z tych klubów i dlatego właśnie przeniesiemy się jeszcze do mojego odcinka z roku poprzedniego. I tutaj pod ostatnim odcinkiem, tym co był rok temu właśnie do przygotowań, Tutaj zostawiłem nazwy zespołów, które są właśnie kojarzone z Halloween po prostu. Levante, Valencia, Pescara, FC Dallas ma bodajże byka w herbie, też może być coś w tym stylu. Oxford United, Lincoln City, Hansa Rostock, Benevento, Lobos z Ligi Meksykańskiej, Wolverhampton, Wolfsberger to jest chyba z Ligi Austriackiej i tutaj jeszcze ktoś dopisał Albacete z drugiej bodajże Ligi Hiszpańskiej. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłem te nazwy zespołów, jeżeli nie, to piszcie w komentarzach. I oczywiście piszcie też w komentarzach, jakie zespoły mogą być równie dobrze właśnie brane pod SBC. Nie wiadomo, to nie muszą być te same zespoły, może być tylko jeden z nich, ale zawsze jest to szansa na jakikolwiek zarobek. Skupujcie sobie zawodników z tych klubów po cenie Quicksellu, czyli złotych zawodników sobie z Levante na przykład, licytujcie potem 300 czy 350 coinsów po cenie minimalnej. Nie da się na tym stracić, a naprawdę możecie dużo na tym naprawdę zarobić, czy też zawodników srebrnych czy brązowych z Pescary, z Dallas, z Lincoln City. Też polecam bardziej licytować sobie w srebrne zawodników nieświecących czy tam świecących, bo na pewno na tym nie stracicie. Jeżeli będziecie brązowych, to wiadomo, Quicksell brązowej karty jest tam chyba, nie wiem, 30 czy jakoś tyle coinsów, a Quicksell brązowej, srebrnej karty jest 100, więc na tym jak najmniej stracicie, żebyście, wiadomo, mówię to wam, żebyście stracili jak najmniej. Jeżeli w ogóle stracicie, myślę, że tylko i wyłącznie będziecie mogli zarobić, jeżeli zainwestujecie sobie w te właśnie zespoły. Więc tak jak mówiłem, piszcie w komentarzach, ja przypnę taki link właśnie tych zespołów, które tam wypisałem, więc dopisujcie swoje zespoły, jakie uważacie, że mogą być równie dobrze właśnie w SBC. I w poprzedniej FIFA było jeszcze SBC o na przykład kartę Koke i ogólna cena była 83. Nie sądzę, żeby 83 poszły do góry jakoś niesamowicie dużo, bo to nie było SBC, które naprawdę ruszyło rynkiem. Jeżeli będzie o podobną kartę, to również nie ruszy w FIFA 20. Myślę, że musiałaby naprawdę być to bardzo, bardzo dobra karta i ocena 83, 84, ale 84, 85 myślę, że można sobie parę kart takich kupić, jeżeli są w tym momencie tanie. Zagubieni w labiryncie z tej samej ligi maksymalnie 3 karty, z tej samej narodowości maksymalnie 3, ogólnie złote wszystkie karty, więc też polecam wam sobie poskupować na przykład, nie wiem, po 11 zawodników kupić sobie cały zespół jakby z ligi tureckiej, żeby fajnie było, żebyście fajnie mieli linki, żeby te SBC sobie zrobić jak najszybciej, jak najtaniej i na nich przede wszystkim zarobić. Ligi tureckiej, z ligi, nie wiem, portugalskiej, z ligi meksykańskiej, z ligi argentyńskiej, z wszystkich tych narodowości nie z top 5, wiecie, ligi francuskiej, hiszpańskiej, Premier League i tak dalej. Tu mamy kolejne SBC, też wam, jak widzicie, kolejny mamy cały zespół z srebrnych kart, więc też polecam sobie zrobić, przygotować jeden zespół ze srebrnych kart, po prostu wylicytować sobie z jakiejś danej ligi po cenie Quicksellu po 100 coinsów, każdą kartę po 150 coinsów, srebrną kartę na każdą pozycję, nie wiem, nawet może być z jednego klubu, będzie najlepiej. I to samo też z brązowymi, podejrzewam lepiej rzadkimi kartami, na pewno na tym, uwierzcie mi, nie stracicie. I tam kolejne SBC, które no naprawdę widzicie, wyglądają naprawdę bardzo, bardzo podobnie wszystkie SBC, czyli ta sama liga 4, ta sama narodowość 3 i dokładnie złoty, więc tak jak mówię, z każdej ligi tej nie top 5 poskupujcie sobie jak najwięcej zawodników po cenie Quicksellu po 300 coinsów zawodników złotych nieświecących, po 600-650 zawodników złotych świecących.
Jeżeli one się nie przydadzą, to po prostu sobie ich spikselujecie, a nawet jeżeli nie spikselujecie, to na pewno wam się przydadzą w dalszych SBC, czy to w waszych meczach, czy to w jakimkolwiek innym SBC w przeciągu roku. Na pewno na tym nie stracicie, a zarobić naprawdę będziecie mogli dużo. I mamy jeszcze kolejną kartę, jest to Bastian Schweinsteiger i tutaj już była ocena ogólna 83, więc kilka tych 80, które możecie sobie kupić tam po cenie, nie wiem, tam po 1,5 do 2000, jak są jakieś lepsze narodowości typu Hiszpania. Nie wiem, może kartę jak Diego Costa, jak Morata, coś w tym stylu, bardziej może też na środkowych pomocników. To są najbardziej takie użyteczne pozycje do SBC, jeżeli chodzi o 83, 84. Kolejny SBC to był zawodnik potrzebny z Orlando Pirates, to jest chyba klub z ligi z RPA, z tego co pamiętam, i zawodnik z ligi chyba trzeciej angielskiej, klub z ligi trzeciej angielskiej i skład był aż 76, przy tym, że trzeba było użyć tych zawodników, a tam mają chyba samych srebrnych zawodników, więc to było dość ciężkie, ale też była paczka za 15 tysięcy, tutaj nie patrzyłem na paczki wyżej, jakie były, mała paczka rzadkich piłkarzy Elektrum. Tutaj była również paczka za 15 tysięcy, więc naprawdę to będzie, mam nadzieję, fajny event z dużą ilością paczek, bo naprawdę tych paczek o SBC o paczki bardzo, bardzo brakuje. Tutaj macie jeszcze większej SBC. Możecie sobie wejść do mnie na kanał i zobaczyć, jakie były to dokładnie do zrobienia te SBC. Z poprzedniego roku możecie sobie to wyszukać bardzo prosto. Aha, jeszcze słuchajcie, bo coś powinienem powiedzieć na początku, kiedy ten event w ogóle będzie. On będzie w ten piątek, czyli za 2 dni. Znaczy powinien być w ten piątek za 2 dni, tak było to przy poprzednich dwóch FIFach. Było to 2 tygodnie przed tak naprawdę Halloween. Było to od 19 do 26 października. Teraz będzie to prawdopodobnie od 18 do 25 października przez jeden tydzień. Więc przepraszam, bo powinienem to powiedzieć na samym początku, od kiedy będzie ten event. Więc już szybko, naprawdę bardzo szybko, bo za 2 dni. I co, słuchajcie, to będzie na tyle. Piszcie też oprócz tych klubów, które mogą być w SBC, piszcie, jakich zawodników chcielibyście zobaczyć w tej drużynie Krzyku. Ja tam dałem na miniaturce, jak widzieliście, Dembele, Joe Gomeza i Piątka. To są takie 3 karty chyba, które bym chciał najbardziej zobaczyć, ale myślę, że sporo kart nadaje się właśnie na taki boost, które mają fajne statystyki typu na przykład Verratti, a nie ma dwóch statystyk fajnych, czyli tempo i na przykład strzały, i one jakby były zboostowane do 90, by ta karta naprawdę wyglądała bardzo fajnie. Więc o takie karty bardziej chodzi, tak jak Bas Dost w poprzedniej Fifie ma bardzo mało pace'a, a z tym upgrade'em ta karta ponad 90 pace'a i 90 strzałów wyglądała naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Tak samo Busquets to była jedna chyba z najlepszych w ogóle kart w historii w tym promo. 90 tempa, 90 defensywy to był naprawdę w tym momencie jeden z najlepszych SPD w grze. Zobaczymy, czy w tym roku będzie podobna karta. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że będzie tych kart dużo, dużo więcej, takich jak Sergio Busquets, czy właśnie Bas Dost z 90 tempa, 90 strzałów. Więc piszcie, jakie karty by chcielibyście zobaczyć w piątek o godzinie 19. I to będzie tyle. Widzimy się jutro w kolejnym odcinku na kanale. Jutro paczki za Division Rivals, paczki za FUT Champions, wybory czerwonego informa i mam nadzieję, że również wasze czerwone informy uda mi się nagrać w jutrzejszym odcinku. I też nazwę mojego konta drugiego, na którym będę otwierał wasze paczki, będziecie mieli podaną w komentarzu, więc nie musicie mnie chyba zapraszać tam na to konto. Wystarczy, że zrobicie imprezę i zaprosicie mnie jako po prostu nie do znajomych, tylko do właśnie imprezy i w ten sposób będziemy mogli otwierać na PlayStation 4 przez Share Play. Także to było tyle i widzimy się jutro. Na razie.